Agnieszka Jabłońska, dzień dobry, a teraz w TV Biznes pora na komentarz walutowy i dlatego razem ze mną w studiu jest pan Bartosz Boniecki z Alchemii Inwestowania. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
No jestem bardzo ciekawa, czy dzisiaj podzieje się coś ciekawego na rynku walutowym. No wczoraj działo się niespecjalnie dużo, a właściwie można powiedzieć, że prawie nic, bo kurs złotego, euro do złotego nie zmienił się, również nie zmienił się kurs franka szwajcarskiego do złotego. Złoty, no jedynie były tutaj ruchy na tej parze dolar-złoty. Czy dzisiaj w związku z tym, że z polskiej gospodarki spłynie szereg danych, możemy spodziewać się jakichś ruchów?
No dzisiaj o godzinie 14 poznamy dwie ważne zmienne dla Polski, więc produkcję montażowo-budowlaną oraz inflację bazową. Wydaje się, że one wpłyną na kurs złotego. Jeżeli będą oczywiście powyżej oczekiwań, wówczas złoty może się umocnić do poziomu 2,70 za dolara, nawet 3,06 do franka oraz 3,90 do euro. Aczkolwiek wydaje się, że największy potencjał ma jednak kurs dolar-złoty
A które z tych danych, które dzisiaj poznamy, będą kluczowe? No, dowiemy się, jaka będzie inflacja, aczkolwiek ta inflacja bazowa. Jakie dane będą najważniejsze dla inwestorów?
na rynku. Dane najważniejsze już były w sumie, ponieważ było zarówno już była inflacja PPI dla Niemiec, która była na poziomie 1% w skali miesiąc do miesiąca, oraz Bank Japonii ustalił stopy procentowe na poziomie bez zmian, czyli 0,1%. I te dane już w tym momencie zaważyły na dniu, a teraz będziemy czekali na to, co stanie się na giełdach europejskich, potem na giełdzie amerykańskiej oczywiście.
Ale czy inwestorzy w ogóle zareagują jakoś na te wiadomości? No wczoraj otrzymaliśmy szereg danych, szereg informacji, wypowiadała się także Rada Polityki Pieniężnej, prezes Narodowego Banku Polskiego. Wspominali o tym, że będą prawdopodobnie przyspieszą to zaostrzanie polityki pieniężnej. Czy inwestorzy w ogóle na te dane zareagują, czy też już są tak jakoś zafiksowani na te kursy, które teraz mamy?
To znaczy oczywiście, jeżeli byłoby to jakaś szybsza niż się spodziewamy akcja zacieśnienia polityki pieniężnej, oczywiście byłaby taka reakcja na rynku, ale wydaje się, że inwestorzy już to zdyskontowali w cenach.
A teraz na chwilkę przerwijmy, ponieważ na warszawskim parkiecie jest już Piotr Pietrzak i ma dla Państwa najświeższe dane właśnie z warszawskiego parkietu.
Dzisiejszą sesję po tym, jak wczorajsza niestety nie była po myśli byków, dziś rozpoczynamy niezłym wzrostem. WIG20 jest w kolorze zielonym, dokładnie tak jak wszystkie spółki notowane teraz na tablicy, ale o szczegółach już za chwilę.
Kontrakt terminowy na WIG20 szedł w dół, ale ostatecznie rozpoczynamy te notowania niezłym wzrostem WIG-20. Główny indeks warszawskiej giełdy rośnie o 0,6%, jest na poziomie 2838 punktów. Jeśli zaś chodzi o spółki, to najlepiej prezentuje się teraz spółka Budimex, rośnie o 2,9%. To oczywiście firma z szerokiego rynku, która poinformowała o kontrakcie za 137 milionów złotych. Obroty jednak jak na razie skromne, niespełna 100 tysięcy złotych. Nieźle prezentują się spółki z pierwszej dwudziestki. PKN Orlen idzie w górę o 1,1%, obroty prawie 200 tysięcy złotych. KGHM Polska Miedź idzie w górę o 0,8%. Przypomnę, dom inwestycyjny BRE dziś podwyższył cenę docelową do 204 zł i 50 groszy. Teraz za jeden walor płacimy 182 zł i 50 groszy, a KGHM idzie w górę o 0,8%. Telekomunikacja Polska jak na razie wykazuje skromny wzrost o 0,5%. PZU zwyżkuje o 0,6%. Wciąż za jedną akcję płacimy dość skromną cenę 385 zł i 50 groszy. PKO BP jak na razie jest najsłabszą spółką na tablicy. Kurs naszego największego banku drożeje o 0,25%. Ja na więcej informacji zapraszam Państwa o godzinie 10, a już teraz powracamy do komentarza walutowego.
Jak widać, na warszawskiej giełdzie rządzą byki. No zobaczymy, jak będzie kształtował się kurs złotego. Może spójrzmy, jak w tej chwili wygląda kurs złotego do innych walut. No i jak widzimy,
Złoty się umacnia. Oczywiście jest to na razie, ponieważ nie ma danych makro w tym momencie ważnych, jest to na bazie wzrostów na giełdach, a więc tego, co dzieje się na parkietach akcyjnych. Jeżeli końcówka dnia będzie tak dobra, jak był początek, jak jest to początek, złoty może dalej się umocnić nawet do poziomu 3,90 za euro, 2,70 za dolara i 3,06 do franka.
a jak będzie w nadchodzącym tygodniu? Jakie szczególnie istotne dane z różnych rynków i z polskiego rynku spłyną, które mogłyby wpłynąć na kurs naszej waluty?
No, poznamy oczywiście zrewidowane, czyli ostateczne dane PKB dla Ameryki za pierwszy kwartał. Potem również dowiemy się o tym, jaki był indeks Michigan i IFO, czyli mierniki nastrojów na rynkach globalnych. No i oczywiście będzie ważne też to, co stanie się w Ameryce, czy będzie podwyższony limit długu, gdyż Ameryka już jest na 100% zadłużona, więcej nie można. Jest to limit ustawowy, poniżej 15 bilionów dolarów. Jeżeli nie będzie konsensusu politycznego na scenie amerykańskiej, być może może dojść nawet do defaultu na niektórych obligacjach amerykańskich.
A co jeżeli chodzi o strefę euro? No i oczywiście Grecję. Wczoraj mieliśmy pewne niekorzystne informacje z Europejskiego Banku Centralnego. Z drugiej strony można się wydawać, że stwierdził po prostu oczywistość, że nie będzie dłużej kupował tych greckich obligacji, ale kto chciałby kupować, po prostu tracić. Co jeszcze może podziać się takiego z Grecją i z jej ogromnym długiem sięgającym 150% PKB?
To znaczy w tym momencie warto zauważyć to, że jest pewna wojna na szczycie. Z jednej strony mamy EBC, który zdecydowanie nie chciałby, aby dług grecki był restrukturyzowany, gdyż to by oznaczało spadki wartości obligacji greckich, które ma w portfelu EBC. Z drugiej strony szef Eurogrupy Karl Juncker stwierdził, że po pierwsze stwierdził wtorek, że możliwe jest reprofilowanie długu, czyli wydłużenie zapadalności obligacji, a z drugiej strony już w czwartek mówił o miękkiej restrukturyzacji, a więc zobaczymy, która strona przepchnie które rozwiązanie.
No to wszystko jest bardzo ciekawe, na pewno będziemy to obserwować z TV Biznes również razem z panem Bartoszem Bonieckim. A na dziś to wszystko, dziękuję i zapraszam na jutro.